Cześć! Jakiś czas temu przeprowadzaliśmy dla Was unboxing głośnika Bang and Olufsen BeoPlay A dwa. No i w dzisiejszym filmie chciałbym zaprosić Was na jego recenzję. Zacznijmy sobie od samego designu urządzenia, dlatego że sam głośnik jest ozdobą. Ogólnie sprzęty Bang and Olufsen są tak projektowane, żeby się po prostu podobały i jednocześnie były dekoracją, a nie tylko spełniały swoją funkcję. Jeśli chodzi o głośnik, jest on dostępny w czterech kolorach, a właściwie w pięciu, dlatego że niedawno pojawiła się także specjalna wersja czarno-złota. Mamy głośnik zielony ze złotą ramką, taką obwódką. Mamy głośnik srebrny ze srebrną obwódką, mamy głośnik czarny, cały czarny oraz taki, można powiedzieć, złoto-srebrny i to jest naszym zdaniem najlepszy kolor tego głośnika, właśnie ten złoto-srebrny. Wygląda on bardzo fajnie w połączeniu z, z paskiem takim troszeczkę kremowym. Tworzy naprawdę fajny duet. Dzięki technologii dźwięku dookólnego, który zastosowano tutaj w tym głośniku, niezależnie w którym miejscu znajdujemy się, a właściwie w którym miejscu znajduje się głośnik, on gra tak samo i do każdego dociera tak samo dobry dźwięk, który on wytwarza. Tutaj mamy z tej strony, pod tą plastikową pokrywą, która zresztą jest wymienna, także możemy sobie zmienić kolor naszego głośnika, znajdują się dwa głośniki do tonów niskich oraz basów i dokładnie to samo znajduje się z drugiej strony. No i dzięki temu po prostu nawet czy wieszając głośnik, czy stawiając go, czy kładąc, on zawsze będzie nam grał dobrze i dźwięk będzie czysty. Jeśli chodzi jeszcze o ten pasek, to jest pasek skórzany. Jest on bardzo fajny, dlatego że trzyma, pozwala trzymać nam głośnik w ręce. On jest zabezpieczony, tutaj to jest śruba, a nie zatrzask, więc nawet jeśli mocniej pociągniemy, będziemy jakoś tam kręcić tym głośnikiem. Sprawdzaliśmy to i to działa bez problemu. Także tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. Duński producent oferuje nam dwa sposoby podłączenia się do głośnika. Klasycznie, czyli przewodowo, jack trzy i pół milimetra, podłączamy go sobie z tej strony. Natomiast możemy też podłączyć się oczywiście bezprzewodowo za pomocą Bluetooth. No i tutaj mamy obsługę Bluetooth w czwartej wersji, także Low Energy i możemy podłączyć się dwoma telefonami, także na jakiejś imprezie, jak ktoś chce puszczać właśnie muzykę też swoją, oczywiście dwie naraz piosenki nie, nie polecą, natomiast jeden telefon i drugi może być jednocześnie podłączony do głośnika i on sobie z tym spokojnie radzi. Jeśli chodzi o zasięg Bluetooth, tutaj spokojnie jest czterdzieści metrów na otwartej przestrzeni, natomiast w warunkach domowych można wyjść nawet z jednego pokoju do drugiego i przez ścianę bez problemu ten dźwięk będzie odtwarzany poprawnie. Dopiero do, po przejściu, myślę tak około piętnastu metrów w domu, yy, gdzie były dwie ściany do pokonania, wtedy Zasięg był trochę słabszy i głośnik zaczął przerywać. Zaletą tego głośnika jest waga i bateria, którą zastosowano tutaj. Producent deklaruje, że wytrzymuje on do dwudziestu czterech godzin ciągłego odtwarzania muzyki na średniej głośności. No, sprawdziliśmy to i niestety tak nie jest. Nam udało się, słuchając na średniej głośności, uzyskać wynik raz czternaście, raz szesnaście godzin. Jest to bardzo dobry wynik, dlatego że głośniki konkurencji wytrzymują sześć osiem godzin. Tutaj mamy deklarację dwudziestu czterech, a wytrzymuje około szesnastu. I tak szesnaście godzin odtwarzania muzyki jest bardzo dobrym wynikiem. Mamy tutaj możliwość w ogóle podłączenia sobie jeszcze y, użycia tego głośnika jako powerbank. Mamy tutaj y, U S B dwa zero z pół ampera tutaj wychodzi i bez problemu możemy sobie ten telefon jeszcze ładować podczas odtwarzania muzyki. Wejście na ładowarkę jest typowe dla Bang and Olufsen. Nie ma tutaj mikro U S B, także ładujemy to przez dołączony adapter. Niestety no, trzeba mieć tą wtyczkę, czyli tutaj wchodzi po prostu zasilacz z kompletu. Nie można tego niczym zastąpić. Ogólnie paski są wymienne. To jest pasek krótszy, on kosztuje trzydzieści dziewięć euro, jest w różnych kolorach. Można także kupić pasek droższy za pięćdziesiąt dziewięć euro. No i on wtedy można zawiesić sobie na ramię ten głośnik jak torebkę. Jeśli energia spadnie poniżej dziesięciu procent w tym głośniku, on automatycznie się nam wyciszy do połowy i nie pozwoli dać głośniej, tak żeby zachować jeszcze możliwość odtwarzania. Jeśli chodzi o czystość dźwięku i jego, że tak powiem, barwę, tutaj głośnik jest bardziej stonowany, nie jest tak agresywny, jeśli chodzi o bas, tak jak był testowany Bose. Ten dźwięk jest bardzo czysty, nawet przy maksymalnej głośności i ostrzejszej muzyce ten głośnik gra bardzo, bardzo czysto. Tak jak mówiłem, zaleta dźwięku przestrzennego. No i co jeszcze ciekawe, jeśli kupimy sobie dwa takie głośniki, no to możemy zrobić sobie z tego takie stereo, dlatego że stawiając dwa głośniki i łącząc je ze sobą w parę, do tego podłączając telefon, nowe oprogramowanie, które, którego aktualizacja jest już dostępna, pozwoli nam po prostu odtwarzać dźwięk z dwóch głośników. Jest to świetne. No jeśli ktoś ma zbędne osiemset euro, no to dobre rozwiązanie. Jeśli już jesteśmy przy cenach, cena tego głośnika to jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro, to jest cena producenta. U nas na rodzimym rynku widziałem na Allegro nowe ze sklepu głośniki za tysiąc sześćset złotych. Czy są warte swoich pieniędzy? Moim zdaniem tak, dlatego że Bang and Olufsen to marka, która jest naprawdę premium, jeśli chodzi o głośniki. Oni są znani z produkcji różnych nagłośnień do luksusowych samochodów. No i naprawdę za tą cenę dostajemy głośnik, który przede wszystkim jest świetnie wykonany, nic tu nie skrzypi, świetnie gra, co jest podstawową funkcją tego głośnika. Do tego bardzo fajnie wygląda, więc pełni też funkcję ozdobną. Zarówno na świeżym powietrzu, na jakimś pikniku, na otwartej przestrzeni głośnik spisze się świetnie. Można sobie go powiesić gdzieś tam na gwoździu, testowałem go tak na działce i działał świetnie. Można też sobie odpalić muzykę w domu.
Jest to naprawdę bardzo dobry głośnik. Jeszcze na końcu trochę o obsłudze. Włączamy sobie go przyciskiem. Regulacja głośności, możemy to też robić oczywiście przez telefon lub iPada lub tablet, komputer, cokolwiek z Bluetooth. Jeśli chcemy sparować, to przyciskamy sobie przycisk Bluetooth, dłużej trzymamy. Podsumowując, jeśli chcesz mieć świetny głośnik, który sprawdzi się w każdych warunkach, do tego jest stylowy, ładnie wygląda, jeśli nie odstrasza się także cena, jaką jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro, pochyl się nad tym głośnikiem, bo jest nad czym i naprawdę jest to dobra propozycja. To wszystko w tym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania do użytkowania tego głośnika lub do jakiegoś innego sprzętu, zadawajcie je w komentarzach. Zapraszamy również na naszego Facebooka oraz Twittera. No i jeśli się podobał film, daj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco. Czołem!